Siemano moi drodzy, witam serdecznie w najnowszym odcinku, prawdopodobnie ze szminką na zębach, bo dopiero nagrałam tutorial. Dobra, proszę Państwa, mam dzisiaj dla Was 5 takich moich odkryć kosmetycznych. To już nie są kosmetyki, które dopiero co wyszły na rynek, one tam od chwili są, ale wiecie, jak to jest u mnie, ja muszę trochę poużywać, bla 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 bla, zanim do Was wrócę, to mija kilka miesięcy. Co się stało? Zamknęłam ci okno i nie widzisz. Przepraszam, żeby słońce nie raziło was i żebym dała radę nagrać. Musiałam pozaciągać rolety i teraz pies nie ma telewizji osiedlowej, więc nie wiem, jak sobie z tym poradzimy. Pewnie będzie pisk i rozpacz. Wracając, mam 5 hitów takich kosmetycznych, którymi chciałam się z wami podzielić i może po prostu przejdę od razu do rzeczy. Zaczniemy od tego kosmetyku z Ph Doctor. Ja kupiłam chyba 4 albo 5 rzeczy z tej firmy, bo mnie tam dużo koleżanek namawiało. Mówi, weź zobacz, bo ja chcę wiedzieć, bo mi poleć, bo powiedz, czy może, czy nie może, czy co tam uważasz i w ogóle, i w ogóle. No i tak nie miałam za bardzo szczęścia, ale akurat z tym trafiło mi się po prostu totalnie fantastycznie. Nie wiem, czy wy to widzicie, ale mam dopiero tyle zużyte. Natomiast jest to kosmetyk, który stosuję namiętnie. Uwielbiam go. Absolutnie go uwielbiam. Jest niesamowicie wydajny. Nazywa się on Kwas mlekowy 12% peeling do twarzy i ciała. Ja tego do ciała nie używam, ponieważ jest mi szkoda niezmiernie tego używać do ciała. To jest taki peeling w formie żelu, który nakłada się na twarz, zostawia na kilka minut i później spłukuje. I on u mnie robi niesamowitą robotę. Przepięknie pomaga okiełznać te moje strefy, w których jest zaburzone złuszczanie. Mówiłam wam wiele lat temu już nawet o tym. Tutaj w tym miejscu, tutaj w okolicy nosa i na brodzie mam taką sytuację, że nawet jeżeli nie będę używać środków jakichś pielęgnacyjnych, tam nie wiem, bogatych, ciężkich kremów, nawet jeżeli nie będę używać makijażu i tak dalej, ale nie będę regularnie złuszczać, to wtedy zaczynają mi się tam ostro zapychać pory. No i właśnie on pomaga, żeby tego nie było. Druga sprawa, naprawdę bardzo ładnie wygładza. Trzecia rzecz, tam gdzie mi się skórki łuszczyły, to wszystko elegancko on zamiata bez żadnego szorowania, bez żadnych drobinek, więc jeżeli szukacie takiego kosmetyku, to mogę go jak najbardziej polecić. Ja od czasu do czasu lubię peeling mechaniczny wykonać, po prostu sprawia mi to przyjemność, to jest element mojej pielęgnacji, który moja skóra toleruje bardzo dobrze, nigdy nie miałam z tym jakichś ogromnych kłopotów, oczywiście jeżeli wybierałam odpowiednie dla mojej skóry drobinki, no bo jakbym sobie tam przeorała, nie wiem, peelingiem do ciała, to pewnie bym się nakryła nogami. No ale ten drobinek nie ma, więc jeżeli czegoś takiego szukacie, to mogę jak najbardziej polecić. Jedno, co mnie bardzo irytuje w nim, to jest tutaj, nie wiem, czy to będzie widać, ta srebrna część plastiku na opakowaniu, wszystko to złazi. Odpryskuje, odpada i niestety zostaje czasami na rękach i to się przy nakładaniu produktu na twarz czasami się przenosi właśnie jakieś takie srebrne płatki na cerę, także to mnie tylko wkurza.
A poza tym to bardzo spoko i polecam. Numer 2 to jest tonik do twarzy z Iossi i to jest tonik zielona herbata, kojąco nawilżający, prebiotyki, ferment z drożdży, kwas hialuronowy. Nie zużyłam go aż tyle, co tutaj jest spokojnie, żeby było uczciwie. Myślę, że zużyłam go mniej więcej połowę, bo przelewam go do opakowania z atomizerem. To jest tutaj taka nakrętka flip-top, że się wciska i wylewa produkt, jeżeli chcecie używać go jako dodatku do maseczek glinkowych. Jeżeli chcecie używać go do nakładania na wacik i przecierania twarzy, albo wylewacie na dłoni, wklepujecie w cerę, to spoko. Jeżeli szukacie produktu właśnie z atomizerem, no to ten takiego czegoś nie ma. Ja go przelewam do butelki z atomizerem. Nie mam pojęcia, czy to jest sugerowane, czy nie jest sugerowane. Ja tak robię, ponieważ prysznice tonikowe to jest element w moim życiu niezbędny i sprawiający mi radość, więc tak robię. Jeśli chodzi o ten tonik, on bardzo ładnie łagodzi skórę i dość mocno nawilża. Jeżeli szukacie czegoś, co będzie fajnym podkładem pod krem do twarzy albo pod serum, albo właśnie jakiegoś takiego sensownego dodatku do glinki, żeby zrobić sobie łatwą maseczkę, że na przykład bierzecie tylko łyżeczkę glinki i trochę tego toniku mieszacie razem, to uważam, że bardzo warto. Mega ciekawy kosmetyk. I tak przy tej metodzie Seven Skin, że się nakłada warstwę, później drugą, trzecią i tak dalej, on też się bardzo dobrze sprawdza, więc tutaj przyjemne odkrycie. Przyszła do mnie jakiś czas temu paczka PR-owa z produktami właśnie z Iossi i tam kilka było takich naprawdę dobrych odkryć, to jeszcze Wam w przyszłości opowiem, ale muszę najpierw trochę więcej poużywać. To jest rzecz, która bardzo, bardzo mi się podoba. Tutaj już jest kurczę dużo zużyte. Obawiam się, że za chwilę dojdę do końca tego opakowania. Regenerująca maska do ust z Polemiki. Polemika to są te produkty z dodatkiem matchy. I powiem tak, jak zaczęłam tego używać, to mówię, nie, to nie jest dla mnie. To jest w ogóle nie dla mnie kosmetyk. To ma taką końcówkę, wiecie, jak kiedyś były te błyszczyki do ust. I ma formułę bardziej takiego może nie lekkiego, takiego trochę tłustego kremu do twarzy. Taką formułę ma ta maska. Jak zaczęłam tego używać, to po pierwsze nie przeczytałam instrukcji, tylko sobie po prostu odkręciłam, wycisnęłam trochę i posmarowałam. No to wyglądałam, jakbym zrobiła sobie taką pokrywę na ustach z kremu Nivea, takie <laughs> gęste i białe zostało. Tymczasem oni na opakowaniu właśnie instruują, żeby to rozprowadzić i trochę wklepać w usta i wtedy jest spoko. I rzeczywiście to wklepywanie, jakby ta forma aplikacji zamiast rozcierania, to wklepywanie, ono zmienia wszystko. No i jak właśnie zaczęłam go używać, to mówię, kurczę, no ani to nie jest tłuste, nie mam takiego poczucia, że zostaje na ustach na dłuższy czas, jakoś tak, nie wiem, nie pasowało mi. Ale poużywałam 4 dni i czwartego dnia już stwierdziłam, hej, jednak jest fajny, jednak naprawdę jest fajny. Są nawilżone usta, ale nie są tłuste. Jeżeli wy nie lubicie tego uczucia jakiegoś takiego bogatego, gęstego balsamu, tylko lubicie, żeby się wchłonęło i zostawiło wyłącznie elastyczną skórę, to to jest właśnie coś dla was. Jeżeli szukacie jakiegoś balsamu do ust, maski do ust, która się nada pod długotrwałe pomadki albo pod zwykłe pomadki, tak żeby nie trzeba było nakładać na przykład tłustego balsamu i wtedy na to szminki, żeby nic nie wyciekało, nie ściekało, jak ktoś, nie wiem, ma zmarszczki wokół ust albo pali papierosy i tak się wylewa często pomadka, no to właśnie to stanowi bardzo fajną bazę pod pomadki kolorowe, bo się wszystko na nim ładnie trzyma. Obojętnie, czy to są takie, wiecie, mega chamskie, co mają 24 godziny się trzymać, czy to są takie naturalne, które mają też dużo emolientów w sobie, to i tak to jest bardzo fajna baza. No i tak koniec końców to przed każdym makijażem nakładam ten produkt. Na noc tak nie przypadam, bo ja wolę tłuste formuły, po prostu o wiele lepiej mi się sprawdzają, ale tak w ciągu dnia jak chcę coś dołożyć właśnie albo rano chcę nałożyć pomadkę i pójść na przykład jeść śniadanie, żeby nie zjadać tej warstwy, która została, no to to się bardzo szybko wchłania i też jeśli chodzi o nawilżenie, to uważam, że naprawdę całkiem daje radę. Chyba że macie usta tak już na maksa spierzchnięte, takie, że pękają i tak dalej, no to myślę, że to może być trochę za mało. Albo można by wtedy położyć to i na to jakiś balsam tłusty. Może to byłaby wersja też taka na jakieś mega hardkory. Nie próbowałam, nie mam problemu z ustami, teraz mam akurat w dobrym bardzo stanie, także ciężko było mi sprawdzić jakoś, wiecie, w takich gorszych warunkach. Kolejny hit i to jest taki, to jest w ogóle odkrycie też ostatnich kilku tygodni. Krem z Asoa i to jest No Tears SPF, SPF 50, PA i 4+. I to jest peptydowy tam krem do twarzy i pod oczy. I powiem tak, ja mam nadzieję, że oni zaczną wypuszczać ten kosmetyk w dużym opakowaniu, ponieważ jest to aktualnie najbardziej pasujący do mojej cery SPF, jakiego używałam w ogóle kiedykolwiek w życiu. A wiecie, że ja rzadko się ekscytuję takimi rzeczami jak krem z filtrem. Tak, po pierwsze rzeczywiście nie kłamią, no tears. Naprawdę jak się nakłada go na okolice pod oczami, nie ma czegoś takiego jak łzawienie. Ani jedna kropla, ani po prostu jedna łezka się gdzieś tam nie pojawiła. Kremu praktycznie nie czuję. Jak go rozprowadzę na całej twarzy, bo tak go głównie używam, jak go rozprowadzę na całej twarzy, to on na początku się bardzo ciężko rozprowadza. Trochę mi konsystencja, wiecie co przypomina? Te kremy takie zielone z Weledy. Nie pamiętam, kurczę, nie pamiętam jak one się nazywały, ale kiedyś notorycznie używałam takiego kremu w zielonej tubie z Weledy i on się właśnie tak ciężko rozprowadzał. Natomiast jak już mi się to rozprowadzi na twarzy, w sensie rozłożę to równomiernie, to wchłania się momentalnie. Zostawia na skórze u mnie taki, powiedziałabym, półmatowy wygląd. Na tyle, że jak ja nałożę to na twarz i nie noszę makijażu żadnego, to nie trzeba pudrować skóry na przykład między brwiami czy tam przy nosie, bo ona się w ogóle nie wyświeca. Świetnie mi się na tym trzyma makijaż. Zresztą pod makijażem dzisiaj też mam ten krem. Nie sprawdzałam, czy jak robi się zdjęcia z flashem, to odbija na biało, bo nie robię zdjęć z flashem, więc <laughs> tak jakoś się złożyło, że nie mam pojęcia, tego wam nie powiem. Jeśli chodzi o jakieś rolowanie albo o to, żeby się skóra pociła pod spodem, żebyście czuli, jak jest wilgotna i na wierzchu jest warstwa, też czegoś takiego nie czuję. Właściwie jak go nałożę, to po kilku godzinach się zastanawiam, czy w ogóle coś na tej twarzy było. Także Asoa, brawo dla was, świetna robota. Tak jak mówię, mam wielką nadzieję, że w przyszłym roku on będzie w dużym opakowaniu, albo jeśli już jest, to sorry, nie, ja nie sprawdziłam na bieżąco przed nagraniem tego odcinka, ale ten bardzo, bardzo mi siadł i tak jak mówię, pod oczy tak samo. Nie podrażnił mi i nie zaognił mi AZS-u wokół oczu, więc to jest też dla niego ogromny plus, bo to się rzadko zdarza. Oraz no wydaje mi się, że większość SPF-ów, jeśli nie wszystkie, które tam do tej pory przeorałam, były z wyraźnym wskazaniem omijania okolicy oczu, więc tu jest też jakiś taki wyjątkowy punkt.
I na koniec mam perfumy. Ja wiem, nikt się nie spodziewał, ja najmniej. To też do mnie przyszło w paczce PR-owej i bardzo się cieszę, bo to są perfumy, które jakbym przeczytała opis, to bym nawet się nie zatrzymała na sekundę przy nich, tak szczerze, a akurat ten konkretny zapach to jest coś takiego, co teraz noszę po prostu w torebce ze sobą. Wspaniały jest, absolutnie wspaniały. Marka nazywa się Adria Sabbioni i ten zapach, który ja tak sobie wyjątkowo ukochałam, to jest Alletante. Alletante po włosku, być może chciałabym jakiś ładny akcent, ale <laughs> przykro mi. I przyszło do mnie jeszcze razem z tamtym drugim, przyszedł drugi zapach, który nazywa się Seduttore. I ja wam opowiem o tych zapachach, bo ten myślę, że dużo osób będzie kochało. Ja z nim jeszcze mam takie ambiwalentne uczucia. Są takie momenty, że jak prysnę się nim, to mam wtedy takie, że czuję się po prostu, wiecie, że ja przechodzę przez próg i po prostu wszyscy padają na kolana. A są takie momenty, że jak poczuję ten zapach, to wydaje mi się, że jest dla mnie za słodki i mnie trochę przytłacza. I jestem przygotowana na dzisiaj, ponieważ zostawiłam sobie kartoniki, wyciągnęłam właściwie z recyklingu, żeby wam przeczytać te nuty zapachowe, a potem wam powiem, jak ja to czuję. Jeśli chodzi o ten mój top, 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 ten, który absolutnie uwielbiam teraz i noszę non stop, to jest tak, to Alletante. Powiedzmy. Nie, w mojej głowie to już będzie tak brzmiało, trudno, już musimy się pogodzić. Jak ktoś umie mówić po włosku ładnie i to go razi w uszy, to przykro mi. <laughs> Jeśli chodzi o nuty zapachowe, tu mamy tak, w nutach głowy gruszka, czarna porzeczka, w nutach serca irys, jaśmin, neroli i w bazie paczula, tonka i wanilia. I powiem tak, to jest wyjątkowo niesłodki zapach. Ja jestem zaszokowana, bo czuć tutaj bardzo tą tonkę, ale tej wanilii nie aż tak. To znaczy ona się przebija, mam wrażenie, dopiero tam, nie wiem, po pół godziny noszenia gdzieś ta wanilia. Natomiast to, co czuć dość mocno, to jest właśnie ta świeżość tej porzeczki i bardzo mi to pasuje. Tylko to nie jest taki zapach... Mi się zawsze słodko-owocowe zapachy kojarzyły z takimi lekkimi mgiełkami na lato. Jak wiecie, kiedyś były takie plastikowa butelka i po prostu to jest mgiełka do ciała, że pryskasz, ona pachnie jakimiś tam malinami albo wiśniami, za 15 minut jej nie ma. To jest zupełnie co innego. To jest, powiedziałabym, taki wieczorowy zapach, bardzo kobiecy, bardzo taki wielowarstwowy. Nie jestem absolutnie ekspertką w temacie zapachów i ciężko mi jest to opisać. Ja bardziej wam opisuję chyba to, jak się czuję przy noszeniu tych perfum, niż to, jak one pachną rzeczywiście. I przy tym one tak siedzą ładnie z moim pH, że jak prysnę i zostawię, to przestaję je czuć po kilku minutach, ale na przykład 8 godzin później, to jest cały dzień, naprawdę 8 godzin później. Jak z kimś się witam, ktoś się, wiecie, pocałuje mnie w policzek albo przytuli, to mówi, że jeszcze czuć perfumy i czy jakieś nowe, bo nigdy tak nie pachniałam. Także bardzo fajna sprawa, te mnie na maksa uwiodły. Natomiast te drugie, co mam z nimi taki love-hate relationship, to są właśnie Seduttore. I tutaj mamy tak, czerwone jagody, wata cukrowa, odrobina pomarańczy i jabłka. W nutach serca mamy nuty kwiatowe, konwalie, w bazie nuty drzewne, mech i bursztyn. I tak, ja tutaj nie czuję waty cukrowej, ja tutaj czuję gumę balonową. I normalnie bym była bardzo na nie z takimi rzeczami, gdyby nie to, że kiedyś dawno temu dostałam perfumy w olejku od Arsenic. Pozdrawiam Olę serdecznie.
I ona mi tam właśnie powiedziała, żebym się nie przerażała, bo czasami są takie perfumy, które są właśnie takie bardzo wielowarstwowe i one czasami jak się użyje, to walą od razu gumą balonową, a później to się dopiero wszystko rozwija i jest takie bardziej zaawansowane. I ja wtedy rzeczywiście, jak odkręciłam tamtą butelkę tych perfum w olejku i jak poczułam tą gumę balonową, to miałam takie, o nie, ja nie mogę tak pachnieć. Ja nie mogę pachnieć jak automat, takie na wrzuć 2 złote. Ale ten zapach się rzeczywiście tam mocno zmieniał. I z tym jest podobnie. Właśnie ten zapach takiej gumy balonowej, tej, tu oni mówią waty cukrowej, on się wybija na sam początek i później opada i czuć właśnie bardziej takie kwiatowe rzeczy. Moim zdaniem mocno ta konwalia się wybija, ale to jest taka niedusząca, niechamska konwalia. Czy to jest jakiś... Ja nie wiem, czy to jest jakieś pomocne, wiecie? Ja naprawdę się staram, nie? Ja się staram opisywać zapachy tak, żebyście wiedzieli, o co mi chodzi. Ale nie jest to wcale takie proste, jak człowiek nie wie, o czym mówi, poza tym, że podoba mi się lub nie podoba mi się. Wiem, co bym miała. Jakbym miała jednym zdaniem podsumować ten zapach, to by była taka słodka i zmysłowa. O! I na tym poprzestanę. I na tym poprzestanę, także daję wam znaki, że są takie rzeczy. Cieszę się, że przychodzą do mnie, wiecie, te paczki PR-owe, bo ja czasami po prostu nie nadążam za rynkiem kosmetycznym, bo jest tyle rzeczy, a ja cały czas siedzę jeszcze i pracuję nad swoimi rzeczami i już jestem taka przytłoczona trochę, a od czasu do czasu jak coś wpadnie właśnie do mnie w paczce, to mogę przejrzeć, zobaczyć, co tam ciekawego i jakieś czasami hity dla was znaleźć. Dobra, to byłoby na tyle. Niedługo będzie kolejny odcinek w tym typie. Będę się tak starała robić, że wiecie, 5 jakichś naprawdę top, top produktów wam tutaj wrzucić, to może te odcinki będą częściej i będą takie, wiecie, na jednego gryza, żeby w sam raz obejrzeć na przykład do kawy. Dobra, dziękuję wam bardzo za oglądanie, życzę wam wszystkim cudownego tygodnia, ściskam serdecznie i do zobaczenia następnym razem. Na razie!